Dzień dobry. Z okazji zbliżającej się tegorocznej rewii mody pogrzebowej na cmentarzach pragnę Wam przedstawić stylizację na groby. Pokażę Wam tym razem kilka stylizacji. W stu procentach one będą z drugiego obiegu. Pierwsza stylizacja, którą przygotowałam, to jest stylowa dla zodiakar, wróżkar, dziewczyn, które hucznie obchodzą Halloween, czyli dzień poprzedzający nasz Dzień Święty. Po wczorajszej imprezie halloweenowej zostały Ci zwiędłe, tłuste loczki. Wykorzystaj to w boho nawiedzonej stylizacji. Stylizację tę stanowi głównie t-shirt w kolaboracji Doroty Masłowskiej, Maćka Chorążego i Medicine. Ma nawet jeszcze metkę, której nie oderwałam. Prezentuje się on tak. Ostatnie pożegnanie z złotym napisem, złotą czcionką, a tutaj czarną brokatową. Do tego dobieram welurowe vintage spodnie z lampasem z taśmy Ostatnie pożegnanie.
Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Panie, Panie, Panie.
Które prezentują się na mnie w ten sposób, czyli no one są za małe, nie ma co gadać. Pokazuje się cała, buty jakieś czarne, po prostu jesienne, skórzane. I całą stylizację proponuję dopełnić jakąś torbą luźną, którą noszą dziewczyny w stylu boho nawiedzona. Lecimy dalej. Kolejna stylizacja kojarzy mi się z dziewczyną, która albo jest grubą, spiętą dresiarą, albo jest wieśniarą, wyjechałą do Warszawy i spędzającą Halloween na jakimś hardkorowym techno. Tudzież, słuchajcie, może być jeszcze trzecia opcja przedstawienia tej postaci. Jest ona mieszkającą w Warszawie influencerką. Jednego wieczoru musi załatwić eventy halloweenowe, reklamowe oraz jakiś melanżyk. Zapraszam Was do rewizji stylizacji numer dwa. Zacznijmy od tego, że górną część stylizacji stanowi półgolfik uszyty z firany, z mega długimi rękawami, z odbijającym światło napisem Tylko Bóg może mnie sądzić, gotycką czcionką. Gruba spięta dresiara prezentuje Wam spodnie marki Everlast, kupione w lumpeksie, idealne do stylizacji pogrzebowej.
Dla grubej, spiętej dresiary. Co prawda tutaj na, na techniawkę to by się przydały inne buty, nie szpilki, bo w szpilach to się na to nie chodzi. Stricte stylizacja pogrzebowa, no to to nie jest. Nie wyjdziemy raczej na cmentarz prawie nago, więc przygotowałam jeszcze jeden element tej stylizacji, który sprawi, że ta stylizacja będzie niezwykle elegancką stylizacją na groby. I słuchajcie, tak się prezentuje elegancka kamizelka, dodająca totalnej elegancji i szacunku temu outfitowi. Żeby właśnie doprowadzić się do takiego troszkę lepszego ładu, jak widzicie, no mamy tutaj powiedzmy wczorajszą imprezową fryzurę. Trochę ją przeczesać, trochę wygładzić u góry, ale zobaczcie, lok się zachował, fryz był robiony na tęże okazję influencersko, no bo przecież trzeba było pójść do fryzjera, zareklamować fryzjera. I już dalsza rodzina pomyśli, że jesteśmy właśnie uczesane, wygładzone, skromne dziewczyny. Ale żeby nie było tak, tak nudno, to dodam do tej stylizacji kompletnie nieklasycznej trochę klasyki, czyli taką czerwoną, ale nie kuresko czerwoną szminkę, tylko szminkę taką bordową, wpadającą w fiolet lekko, gdyż fiolet jest kolorem pogrzebowym w kościele katolickim. Stąd też fioletowe elementy na tej naszej kamizelce dozwolone jak najbardziej, słuchajcie dziewczyny. I tak prezentuje się w całości w stylizacji eleganckiej, klasycznej. Co tu się nie dzieje? Tu się dzieje wszystko, dziewczyny, na tej stylizacji. To jest też dla dziewczyn, które lubią dużo, natomiast teraz w modzie modne jest dużo. Stylizacja, którą Wam teraz pokażę, będzie niesamowicie glamour, elegancja, Francja, słuchajcie, co to nie, co to ja nie jestem. Ciotka z Francji, z Mediolanu prosto, z wybiegu. Pierwsze chcę Wam pokazać materiał. Jest to takie, taki ortalion mieniący się, ala struktura drewna, słuchajcie, no jest to coś, widzowie, wspaniałego. Tej sukni nie jestem w stanie wcisnąć w ogóle. To nawet nie ma takiej możliwości. Prześliczna syrenka, gęsty ogon, słuchajcie. Przepiękny gorsetowy krój i obniżona falbana. Pod spód do mierzenia tej sukni pozwoliłam sobie ubrać dosyć również kusą oraz trochę przymałą sukienkę welurową z przezroczystymi rękawami. Stwierdziłam, że no nie chcę być goła i zasłaniać się tylko sukienką ciotki z Mediolanu. Zobaczcie, tutaj mamy ten sam nadruk. Wstęgi. Ostatnie pożegnanie. Że ciotka Tyle lat miała kieckę, że już się w nią nie mieści, a chce ją wykorzystać. No, po tylu latach. Jest w Polsce. Miała tą suknię od lat, nigdy jej nie ubrała. Chciała, marzyła, akurat ja jestem tą ciotką. Słuchajcie, jakie znajduję rozwiązania. Biorę pasek, zapinam, przeciągam kiecę i zaciskam pasek. Ciotka uratowała stylizację, ma wolne ręce. Zobaczcie, nóżkę można tak wystawić. Na pewno gdzieś tam jakąś sesję na Instagrama trzeba zrobić. Pokazać, że się było w Polsce, że od tylu lat się udało grobing zaliczyć. No i w jakiej stylizacji się było. Bokiem, tyłem. Ale zobaczcie, przodem wygląda, jak się tak ułoży, to cudownie do zdjęcia.
Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Panie, Panie.
Ten detal, ten detal, no wygląda wspaniale. To, to jest jak, to teraz wygląda jak jakiś fartuszek do gotowania. Fartuszek dla prawdziwej domowej gospodyni. Wieczorowy, ekskluzywny, pogrzebowy. Przykrywa wszystko to, co ma przykrywać, a ona bierze się za gotowanie. Oczywiście fartuszek służy wyłącznie po to, żeby nie ubrudzić docelowej welurowej sukienki, no albo nie uplamić się od chlapiącego żarcia z garów. Słuchajcie, suknia na samych agrafkach też się bardzo dobrze trzyma. Outfit z suknią z ciotki z Mediolanu. Z suknią ciotki, z suknią ciotki z Mediolanu. Stworzyłam tak, aby można było go budować, budować warstwowo. I ja nadal, nadal w tym outficie, w tej sukni rzeźbię, żeby nie była jedynie ona outfitem ciotki, a tym razem outfitem pogrzebowym piosenkarki Cleo. Jeśli cenimy sobie tradycyjne polskie wzornictwo projektowane i produkowane w Chinach, koniecznie do sukienki ciotki musimy założyć ten t-shirt. Ja ubrałam go akurat na tą sukienkę z przeźroczystymi rękawami. W połączeniu z tą suknią mamy idealną, elegancką, ale też pogrzebową stylizację dla Cleo albo dla kobiety, która wielbi zakopiański wzór. Zobaczcie, jak się prezentuje zakopiańska stylizacja pogrzebowa. To jest ta słowiańska krew. Ale można by było na przykład z tej sukienki, wiecie, zrobić spódnicę, jakoś to podwyższyć i mamy, słuchajcie, góralską spódnicę mega fashion, komercyjnej góralki. Zobaczcie, jakie ogromne możliwości daje nam sukienka ciotki z Mediolanu. Co prawda, no, nie jest ona na moją dupę, więc stylizację mam tylko Z przodu. A z przodu jestem prawdziwą, komercyjną góralką z reklamy. Poznajcie najmodniejszą dziewczynę na cmentarzu. Pogrążona w głębokiej żałobie, nie rezygnuje z mody. Na głowie vintage woalka z chusty oraz czapeczka z najnowszej sieciówkowej kolekcji. Jako dojrzała, modna kobieta do bluzosukienki luźnej, młodzieżowej dobiera młodzieżowe, modne kabaretki. Natomiast buty z lat dziewięćdziesiątych totalnie już niemodne, ale jej ulubione. Jej sylwetka mówi, że życie kobiety zaczyna się po czterdziestce. I feel this stylizacja. Właśnie im starsza jestem, tym bardziej młodzieżowo chcę się ubierać. Ta stylizacja jest inspirowana mną, moją wewnętrzną starą babą. Nadruk nie jest standardowy, bo jest holograficzny, także bardzo młodzieżowy. Czapeczka ma nadruk w kolorze różowego złota. Na nadruku są płomienie oraz listek marihuanaen. Jakież to młodzieżowe. Tył czapki prezentuje nic innego jak znicz. Fantastycznym dopełnieniem tej stylizacji powinien być plakat kolekcji pogrzebowej, których premiera odbędzie się jedenastego, dwunastego i trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Łodzi, w tym showroomie, w którym się znajdujemy, a plakat wykonałam w formie apaszki. I ta apaszka jakże bogato zdobiona w bogate ornamenty typu tribal, złoty łańcuch, jakiś znicz. Wystarczy, że złożymy ją, zawiążemy na szyi i już mamy wystylizowaną raperską bandamę. A z woalki zrobiła się taka kula woalkowa, w której no troszkę jest gorąco i już za niedługo się chyba uduszę, ale zobaczcie, jak bogato i jak elegancko to wygląda. A jaka tania stylizacja. Adres do showroomu macie w opisie tego filmu, link do mojego Instagrama, gdzie najświeższe informacje również. Macie też link do poprzedniej wersji stylizacji na groby sprzed pięciu lat. Kocham w ogóle kolekcję pogrzebową, to jest spełnienie moich marzeń. Pod sukienkę, słuchajcie, zakładam czarne majteczki z takim jakby tatuażem na lędźwiach. Życie do śmierci, inspirowany napis tatuażami jakichś dresów z memów, którzy zrobili sobie chujowy tatuaż z błędem albo tatuaż u Janusza. Uwielbiam takie, bardzo inspirujące. I jest jeszcze jeden element tej stylizacji, który wykonałam z taśmy florystycznej pogrzebowej. Jest to, słuchajcie, taki pas, paso spódnica. Trzy lata minęły, odkąd tą kolekcję miałam zrobić i tą spódnicę zrobiłam właśnie trzy lata temu, także ledwo się w tym zapinam. Zobaczcie, taka spódnica sprawia, że mamy talię. Zobaczcie, jaka jest glamour, jaka jest wieczorowa.
Ale nie przeszkadza w tym, żeby korzystać z kieszeni, które mamy w sukience dresowej. Coś wspaniałego. Robi ogromne wrażenie. Nie mogę tego puścić, no bo oczywiście stylizacja z tyłu wygląda tak. To jest dla chudszych osób ten pasek, ale myślę, że wygląda to zajebiście. Ja zamierzam chyba tak wystąpić w tym roku na grobingu. Jestem zachwycona. Ściągam to, bo się już duszę. Moja najnowsza kolekcja pogrzebowa, którą pokazałam Wam w tych stylizacjach, totalnie przedpremierowo, także nie mówcie nikomu. Wiem, że może być kontrowersyjna i na pewno dla niektórych mm, będzie. Jest to dosłownie kilkanaście rzeczy skierowanych właśnie do osób, które, tak jak ja, czekają na swoje własne ostatnie pożegnanie i nie mogą się doczekać, bo uważają, że ta ostatnia nasza droga to będzie droga po prostu najszczęśliwsza. Droga do totalnego raju, do totalnego świętego spokoju. Przynajmniej ja tak mam. Stworzyłam tę kolekcję, aby to ostatnie pożegnanie normalizować, racjonalizować, uświecczać, odsakralniać, aby zdystansować się do śmierci, żeby przyzwyczaić się do myśli, że ta śmierć jest naszym końcem i każdego ona dotyczy. Myślę, że nie ma nic złego w stylizowaniu się na pogrzeb, w stylizowaniu się na grobing, w wybieraniu sobie stylizacji do trumny. Zakończyć ten filmik chciałabym takim krótkim przesłaniem. Najważniejsze w życiu jest to, co ludzie o nas pomyślą i co ludzie o nas powiedzą. My musimy się do tego dostosowywać. Jeżeli jakby dowiecie się, że cokolwiek ludziom coś nie pasuje, jak ty żyjesz, powinnaś to zmienić, bo to jest najważniejsze, co ludzie o tobie pomyślą i co o tobie <laughs> powiedzą. Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia mnie w kolejnym filmie za pięć lat. Dobranoc i życzę Wam spokojnego, wiecznego odpoczynku.